Wynalazkami Polaków. Nie każdy wie, że na przykład wycieraczki samochodowe Polak wynalazł. Jak sobie klikniemy w te wycieraczki.
Cyklometr. Marian Rejewski, 1935 rok. Sensacyjny wynalazek polskiego matematyka Mariana Rejewskiego. Lampa świetlówka. Stefan Pieńkowski, 1938 rok. Olśniewający wynalazek polskiego fizyka, profesora Uniwersytetu Warszawskiego.
Serdecznie zapraszam.
To jest kino czy co? Nie wiem. No wiem, że wygląda jak kino, ale...
Ale jednak nie jest to. Dzień dobry, dzień dobry.
Ja nie wiem, co to jest nawet.
Za chwilę wszystko powiem, tylko chwilkę bym potrzebował uwagi. Poczekam, aż wszyscy wejdą. Także coś powiem słowem wstępu, jak to wygląda, co my tutaj mamy. Więc tak, znajdziecie się w wirtualnym Teatrze Historii. Całą wystawę zwiedzacie sobie samemu. Mamy tu różne ciekawe stanowiska, tak jak na przykład to stanowisko z wynalazkami Polaków. Nie każdy wie, że na przykład wycieraczki samochodowe Polak wynalazł. Jak sobie klikniemy w te wycieraczki, coś wspomniane, można sobie co nieco posłuchać, tylko prośba, żeby je pojedynczo klikać, żeby się tutaj nic nie zepsuło.
Wycieraczki samochodowe. Józef Hoffman, początek XX.
No, kliknij.
Komputer K202.
I można właśnie posłuchać.
Jacek Karpiński, 1970 rok.
Także tak. W tamtej części mamy takie szerokie informacje o Bitwie Warszawskiej. Są bardzo obszerne informacje. Jeśli ktoś z Was jest może pasjonatem, to super, naprawdę można sobie wiele, wiele nowego się dowiedzieć. Tu za moimi plecami mamy takie dwa hologramy. Po lewej stronie są artefakty Ojców Niepodległości, po prawej stronie odznaki Legionów Polskich. Jak wybierzecie sobie jeden z artefaktów bądź jedną z odznak, to można ją właśnie obejrzeć, zobaczyć, jak ona wyglądała. Na tych czterech ekranach mamy najważniejsze wydarzenie z 1918, a federacja. I tak w głównej mierze to tyle, także tyle ode mnie słowem wstępu, zapraszam oglądajcie.
Że głos mój ma się oddzielić ode mnie i pójść przez świat beze mnie, jego właścicielem. Naprawdę.